Siemano widzowie, ogólnie wyrzucili mnie z tamtej pracy yy, i ten, no i właśnie chcemy się zatrudnić do takiej pracy, w sensie, czy to jest jakaś praca taka porządna, to nie wiem, ale to jest gość i tutaj będziemy rozwozili paczki takim vanem, sekundkę, już wam pokażę. Yy, takim vanem właśnie. O, tutaj jest taki van. Yy, chłop powiedział, że ogólnie do niego nie ma kluczyków, yy, więc ten, więc no, więc tak trochę przypał. Dobra. Czyli, że można się zatrudnić, tak? Dobra. Chłop powiedział, że można się zatrudnić. Więc dobra, zaczynamy. Tylko powiedział mi, że nie da mi kluczyków. A więc jak on nie widzi, to sobie szybę wybije. Jak powiedział mi, że mi nie da kluczyków, no to ma problem. Powiedział mi, że mi nie da kluczy. Że mam sobie radzić na nogach, ale nie, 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 nie będziemy sobie radzili na nogach. Więc idziemy rozwozić paczki. Pierwszy cel podobno mamy y, gdzieś... <clears throat> Zobaczę na tą mapę. Jak coś, to te pieniądze się tutaj nie liczą. Grałem prawdziwe życie. E, tutaj <clears throat> pierwszy ten. E, pierwszy... E, no, pierwszy dojazd mamy na tym. E, przy molo. Gdzieś tutaj. Tak około. Więc trzeba tam jecha- dojechać. Ogólnie temu gościowi naprawimy później tą szybkę. I chłop powiedział, że około tysiąc pięćset będzie nam tutaj płacił za to, więc jest okej, bo w sumie no tam mieliśmy za dwa koła pracę. Ale to mi się wydaje, że... Aha, ej, ja nie mam prawa jazdy. O kurka. To co ja teraz zrobię? Przecież ja... O kurka. Widzowie. Trochę przypał. Yy, więc... <clears throat> Ups, prawie rozwaliłem autko. Yy, więc ten, więc no. Yy, no. No, przy czym byliśmy? No dobra, no nieważne. O, tutaj się coś stało. O, chłop ukradł rower, ale no niestety nie możemy mu pomóc. Dobra, to jedziemy. Tylko że ja nie mam prawa jazdy, więc ja będę musiał... Teraz będę jeździł tak bezprzepisowo, ale ogólnie będziemy też później kończyli. W sensie za chwilkę skończymy. O kurka! Ej widzowie, dobra, bo ja chyba nie mogę jeździć bez tego, bo ja przecież nie umiem jeździć totalnie. Przecież ja nie mam prawa jazdy. Ja, ja zapomniałem.
Jak my nie mamy prawa jazdy, no to dobra, no to jedną przewózkę zrobimy, no to dostaniemy może za to ze sto dolarów. O kurka. To chyba już wiem, jaki będzie tytuł. Wypadek samochodowy damy. Bez prawa jazdy. Tutaj trzeba poczekać, żeby tutaj nas żaden pociąg nie rozjechał, bo tutaj ten chłop musi pojechać. Więc ten... Yy. O, pojechał. Dobra, więc ja szybko muszę pojechać. Dobra, nie ma nikogo. Dobra. No szybciej, ludzie. No znowuż uderzyłem autem. No szef mnie zabije chyba. Dobra, ja może nawet za to dostanę zamiast tysiąc pięćset dolarów, to chyba może maksymalnie, może dwadzieścia. No dobra, z dwieście dolarków może dostanę za to, że zrobiłem takie szkody. Dobra, no to też powiedział mi, że też mam mu tam nie zawozić, tylko mam mu to zawieźć na ten, na złomowisko to auto. On, y, tam są jego ludzie. Poczekaj, bo źle pojechałem. Że tam są jego ludzie y, i że mam im to auto tam dać. Więc okej. A w sumie wtedy będziemy mieli bliżej do tego, do tego sklepu właśnie, w którym miałem się zatrudnić. Właśnie, bo wam jeszcze nie powiedziałem, jeszcze miałem się zatrudnić do drugiej roboty. Tylko właśnie dokładnie nie wiem. To w sumie wam to zostawię już w komentarzach. Jak będzie zero komentarzy, no to ja sam zdecyduję. Ale ogólnie bym chciał <clears throat> no, pracować na dwa etaty jakby, bo to w sumie będzie lepsze moim zdaniem. Będziemy więcej zarabiali, bo w sumie dwa tysiące z tego, ale kurde, wyrzucili mnie stamtąd, więc myślę, że już z tamtego sklepu to już nie ma szans. Dobra, tutaj muszę niestety wyjechać, przepraszam was. O, już było zielone. Muszę niestety zrobić coś takiego, że no na dwa etaty jakoś muszę. A ja też im tego nie będę podnosił pod dom, bo tam szef powiedział, że ja po prostu mam tam autem podjechać. Nie, to nie tutaj. Tutaj to jest ten skręt. I to jest dokładnie ten budynek. Tutaj. Trzeba skręcić. To jest ten budynek. To w sumie źle skręciłem. To poczekajcie. Już, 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 przepraszam cię. Dobra. Zjadę tutaj. Dobra. I teraz zrobimy coś takiego. Dobra, wysiadamy, idziemy im to dać. Nie będzie żadnych animacji ani nic, ale ogólnie... Dobra, mamy tą paczuchę. I do którego tego gościa miałem przynieść?
Który zamawiał paczkę tutaj? O, to chyba ten, bo tutaj też są te paczki, to chyba ten. To pan zamawiał te paczki? Dobra, ten. Okej. Do widzenia. Dobra, paczkę już mu dałem. Więc wsiadamy, no i już koniec jazdy. Trzeba teraz tylko znaleźć zło- złomowisko. Szczerze mówiąc, ja nie mam pojęcia, gdzie jest złomowisko. Kurka. Gdzieś chyba gdzieś tak tutaj. Dobra, trzeba tutaj jak najszybciej to tak zrobić, bo to kurde, takie źle bezprzepisowo, a jeszcze nie mam tego. Właśnie zastanawiam się, trzeba będzie jeszcze na ten, na prawo jazdy trzeba będzie jeszcze się zastanowić nad prawem jazdy, kiedy zdajemy, bo w sumie z tej wypłaty dostajemy z pięćset dolarów, prawko też będzie kosztowało około pięćset, no około tysiaczka pewnie, tysiąc, jakoś pięćset, coś takiego będzie. Nie, sekunda, tutaj, o. Bo chłop mi tam też, jak się wcześniej pytałem, no to chłop mi powiedział, że około pięćset, tysiąc, jakoś tak. W takich okolicach e, jest ten prawo jazdy, więc trzeba będzie sobie zarobić, bo teraz pewnie dostaniemy z pięćset dolarków. No chyba nawet, szczerze powiem, że chyba nawet nie pięćset. Dobra, źle zaznaczyłem. Tutaj jest ten chyba, tak? Dobra, sekundka. Tutaj przepraszam was, że tak jeżdżę, ale ja no, muszę jak najszybciej tam dojechać, bo też chłop mnie zabije przecież za to, że ten... Ja mam po, po prostu zostawić auto i mam po prostu stamtąd pójść. Ale tutaj jest parking, o, tutaj mamy ten. Więc tutaj trzeba ładnie ten. O, jest. Dobra, tam miałem zielone. Zjeżdżamy. Kurde ludzie. Jedźcie. O, o, on za tą szybę mnie zabije. A, no i jego ludzi coś tutaj chyba nie ma. A. No to dobra, no to zaparkuję mu go w hangarze. Zmieści się do hangaru? Dobra, zmieści się. No to zostawiamy mu. My skończyliśmy na dzisiaj robotę. Troszeczkę bezprzepisowo jeździliśmy, ale no cóż. Więc właśnie teraz wlatuje nam na konto yy, dwieście dolarów, więc my kończymy odcinek, więc siemanko.